W dzisiejszym odcinku sprawdzamy sobie najciekawsze mity związane z Marvelowym sezonem Fortnite. Jako pierwszy na tapet leci ukryty pokój Ironmana, który znajduje się w Doomstacie, tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie wam pokazuję. I jak możecie zobaczyć, tutaj jest już głowa Ironmana i wystarczy, że przejdziemy sobie, e, ja, ja na wszelki wypadek podniosę tu, rozbijemy tutaj te szafki i otóż możemy zejść do pokoju Ironmana. I zazwyczaj jest tutaj skrzynka Avengersów, e, tym razem akurat jej nie ma. Ale mamy Tony'ego Starka, Iron Manowe plakaty, figurki, nawet tutaj w telewizorze jest Iron Man. Mamy jego rękawice w formie latarki i nawet takie stroje, to jest pierwszy strój, a to jego późniejszy. No akurat uważam, że miejscówka ekstra. A jak chodzi o miejscówki warte zobaczenia, to jeszcze jesteśmy w rafcie. Tutaj jest pokój kota przy e, naszym bossie Emmie. Tak, jest pokój kota. Cała tapeta jest w kotki, jest wielki pucha, e, puchaty, e, weł, wielka wełna, wielki drapaczek i nawet wielka złota kuweta. <laughs> By the way, nawet e, zabawki kota można odszukać tutaj w wentylacji. A więc oba mity dotyczące dziwnych miejscówek w Fortnite są potwierdzone. Czas na kolejny mit, mianowicie ponoć jeżeli zaatakujemy groszka i go pokonamy, to wypada z niego broń, e, taka, której nie możemy znaleźć w całej mapie. Czekajcie, może to będzie szybciej. Dobra. I... pistolet, ale wydaje mi się, że faktycznie tego pistoleta, pistoletu nigdzie nie można znaleźć, a więc mit potwierdzony. Czas na kolejny mit, tym razem związany z tarczą Kapitana Ameryki i ponoć można nią łowić ryby. Jeszcze raz. No niestety, ale ten mit będzie obalony. Ale teraz możemy sobie przejść do innego mitu. Yy, ponoć z tarczą biegamy szybciej, więc biegniemy. Okej. Taki mamy czas. Wracam się i teraz biegniemy bez tarczy. trzy, dwa, jeden. Okej. Jeszcze raz, teraz z tej strony. I jeszcze raz bez niczego, bez tarczy. Okej. Czas po lewej to czas z tarczą, czas po prawej to czas bez tarczy. Więc oficjalnie mit obalony. Żeby sprawdzić kolejny mit, musiałam wyjść wysoko, bo ponoć tarcza chroni przed upadkiem. Dobra, i sprawdzamy.
Nie tym razem. Mit oczywiście obalony. Kolejny mit to jest coś związanego z Wolverinem i oficjalnie mam inny topór, ale jeżeli użyję tej emotki, to mój topór... Okej, teraz akurat nie mówiłam, ale sprawdzałam. Zmieni się na szpony Wolverina. Jeżeli użyjecie tej emotki, to mimo że nie macie szponów Wolverina, to najprawdopodobniej uda wam się je wyposażyć, ale tylko na jeden mecz. Więc chciał, nie chciał, mit potwierdzony. Dobrze, ja to tylko przelotem, nie triggeruj się na mnie, bo przyszłam sprawdzić kolejny mit, mianowicie, że Doom siedzi na tronie stworzonym z tego kamienistego e, z Fantastycznej Czwórki, tak? I to jest kamienisty z Fantastycznej Czwórki, nie pamiętam jak się nazywał, ale tak jak najbardziej siedzi właśnie na tym tronie. Trochę creepy. Ogólnie w zamku Dooma możemy znaleźć bardzo dużo rzeczy związanych z Fantastyczną Czwórką, takich jak na przykład y, tron dla tej niewidocznej, nie pamiętam jak oni się nazywali z Fantastycznej Czwórki. Możemy też znaleźć kawałek Człowieka Gumy, ale możemy też znaleźć y, na przykład he, zniszczony hełm Magneto, jak się nie mylę też hełm Thanosa, ale też wiem, że jest wiele innych easter eggów właśnie związanych z zamkiem Dooma. Jeżeli byście chcieli taki odcinek, gdzie testu- sprawdzamy tylko, co się dzieje w zamku Dooma i wszystkie te easter eggi, to piszcie w komentarzu zamek. Wtedy może nagramy sobie taki odcinek po prostu poświęcony zamkowi Dooma. A w międzyczasie sprawdzamy kolejny mit, tamten oczywiście potwierdzony, a kolejny mit jest taki, że jeżeli tu wskoczę, to y, będę latała. Dobra. O Jezu, jakie kowadło. Dobra, Geronimo, lecę! Dobra. Okej, dosyć wysoko nas tutaj wywaliło, więc można powiedzieć, że tak, mit jest też oficjalnie potwierdzony. A jak już jesteśmy i tak i tak przy Fantastycznej Czwórce, to zajechałam wam specjalnie pokazać. Widzicie sobie mapę oczywiście, w którym miejscu to jest. Proszę bardzo. I jest tutaj, nie wiem, czy to jest kawałek e, budynku Fantastycznej Czwórki, czy coś w tym stylu. Możecie napisać w komentarzu oczywiście, co to waszym zdaniem jest. No, ale jest coś takiego z Fantastyczną Czwórką. I funny fact, można to całe zrobić. Bo zazwyczaj elementy wystroju w Fortnite są nie do rozbicia, ale jeżeli to rozbijemy, to jeszcze przy okazji e, spadną nam zaraz jakieś itemki. O, nie ma. A więc mit z dziwną budowlą Fantastycznej Czwórki jak najbardziej potwierdzony. Czekajcie od razu, jak tu jadę, to wynajmę sobie postać, bo mam na nią questika. Hehe. Ogólnie to jest już taki bonusowy funny fact ode mnie, że ta postać, którą teraz wynajęłam, zdradza e, lokalizację wrogów.
Tak jak mówiłam, zanim zginęłam. <laughs> Ta postać, którą wynajęłam, też zdradza lokalizację wrogów, czyli tak samo dosłownie jak medalion Emmy Frost i śmieszne. Częściej skanuje nam mapę niż medalion i ma większe pole skanowania niż medalion, więc teoretycznie jest to lepsze niż medalion, tylko z tym właśnie minusem, że postać może nam zginąć, a medalion zostanie do, z nami do końca naszej gry. Czas na ostatni e, mit. Ja sobie przeszukuję. Ponoć można na tyrolce wykonać emotkę. Ale ja w ogóle nie mogę wybrać. Okej, tu mogłam. Jeszcze raz. Nie, ja w ogóle nawet nie mogę wybrać e, emotki, więc dziwne. Wydaje mi się, że widziałam, że to powinno działać, ale no niestety. U mnie mit obalony. Oczywiście, jeżeli Wam się podobał taki odcinek, to subskrybujcie ten kanał, żeby nie omijać takich kolejnych odcinków. Zostawiajcie też dużo łapek w górę pod tym filmem, żeby to był dla mnie znak, że Wam się po prostu takie odcinki podobają. No i z niecierpliwością wyczekujcie kolejnego odcinka. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się po prostu kolejnym razem. Pa!